Niemieckie rzędy skrócone. Każdy wzór określa miejsca, w których należy wykonać rzędy skrócone. Zazwyczaj zaznaczamy je markerami. To są te miejsca u mnie w robótce. Pokażę Wam, jak wykonać oczka owinięte prawe i oczka owinięte lewe w rzędach skróconych. Przerabiamy na prawej stronie robótki oczka prawe, aż dojdziemy do markera. I tutaj, jak sami widzicie, musimy zastosować rzędy skrócone. Więc odkładam marker, obracam robótkę na lewo. Nitkę automatycznie mam przed sobą. Muszę zdjąć to oczko na prawy drut. Po prostu wkładam i przekładam. Teraz muszę to oczko owinąć, czyli zaciągnąć nitkę do kłębka do tyłu i to zaciągnąć mocno, tak? Zaciągam to mocno, to oczko. Powstaje oczko podwójne. I nitka do przodu, aby przerobić oczka lewe. Przerabiam oczka lewe do kolejnego markera. Zdejmuję marker, obracam robótkę, jestem na prawej stronie, nitka automatycznie prawych oczek jest z tyłu. Aby wykonać rząd skrócony na prawej stronie robótki, musimy nitkę przełożyć przed siebie, tak, żeby ona była z tej strony. Czyli czy w oczkach lewych, czy w prawych, ta nitka do kłębka zawsze musi być przed nami. Tak samo zdejmujemy oczko pierwsze na prawy drut. Zdjęliśmy. Zauważcie, teraz nitkę i to oczko musimy tak samo zaciągnąć. Żeby to zrobić, to musimy mocno pociągnąć za to oczko, mocno do tyłu, aż tutaj pojawią się takie dwie pętelki. I to musimy naprawdę zrobić mocno, aby nie pojawiły się tutaj żadne dziurki. Czyli mocno zaciskamy i możemy wykonać oczka prawe. Oczka prawe wykonujemy z nitką zawsze z tyłu, więc po prostu wykonujemy. Jak dojdziemy do Oczek owiniętych, tak? Tutaj od razu możemy poznać, to jest takie specyficzne oczko. Zobaczcie, tu z tyłu jest podwójne. Przerabiamy je dokładnie tak samo, czyli wkładamy i przerabiamy na prawo, tak jakby to było jedno oczko. Po przerobieniu wygląda w ten sposób. Przerabiamy na przykład 4 oczka, obracamy naszą robótkę. Będzie to miejsce, gdzie zrobimy kolejny rząd skrócony. Jesteśmy na lewej stronie, robimy oczko lewe owinięte, czyli nitka jest z przodu. Ściągamy pierwsze oczko na drut, owijamy do tyłu mocno i skoro są to oczka lewe, to musimy mieć nitkę z powrotem z tej strony, żeby wykonać oczka lewe. Dochodzimy do oczka owiniętego poprzedniego. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze oczko lewe, ale tutaj już mamy takie podwójne oczko. I je przerabiamy dokładnie tak jak oczko lewe, czyli wbijamy się. Zobaczcie, tutaj musimy wbić się, mamy dwie niteczki i robimy oczko lewe. I przerabiamy kilka oczek do wyznaczonego miejsca. Obracamy naszą robótkę. Mamy znowu oczko prawe, nitkę musimy mieć z przodu. Ściągamy oczko prawe i mocno zaciągamy, naprawdę mocno tutaj zaciągamy to oczko. I przerabiamy oczka prawe. Tym samym nadajemy kształt naszej robótce. To jest bardzo pomocne przy dekoltach, pogłębianiu dekoltów, przy robieniu pięt w skarpetkach czy przy rękawach. Przerobię ten rząd. Tutaj mamy podwójne oczko na prawo, czyli po prostu za dwie pętelki i na prawo. Robimy oczka. Pokażę Wam, jak to wygląda. Zobaczcie, że tutaj zrobiliśmy i jest takie wybrzuszenie, bo ta robótka będzie chciała nadać taki kształt pół okręgu. Tak wyglądają rzędy skrócone niemieckie.